Panowie, Ile kosztuje rakieta?
Ta rakieta troszeczkę więcej kosztuje. natomiast,
Ile kosztuje rakieta, której użyliśmy? Ja nie mówię, że to rakieta, bo rakieta rakiecie nierówna. Ta, której użyliśmy, te, których użyliśmy, ile one kosztują?
Panie redaktorze.
Blisko 8 milionów złotych. Taka jedna rakieta, którą użyły prawdopodobnie holenderskie samoloty, ale żeby było jasne, uważam, że dobrze, że zostały użyte.
8 milionów.
W takich jednych, tak.
No, a
Blisko 2 miliony dolarów kosztuje jeden pocisk typu AMRAAM. Zależy pewnie, w jakich warunkach jest kupowany, tak?
Tak.
Natomiast uważam, że dobrze, że zostały użyte. Jest to sytuacja na razie, daj Boże, incydentalna. Trzeba pokazać tą determinację. Czasami takie koszty trzeba po prostu ponieść. Natomiast gdybyśmy byli rzeczywiście w warunkach wojennych...
Jeżeli 8, a strzeliliśmy do 3, to są 24 miliony dolarów.
Tak, no, spokojnie, kilka milionów.
Panie redaktorze, ale czy teraz będziemy przeliczać pieniążki na życie ludzkie?
Oczywiście,
Czy teraz wycenimy życie ludzkie, że
Ja się zgadzam z tą...
że jeżeli rakieta kosztuje tyle, to nie będziemy strzelać, bo puścimy tego drona i przeliczymy, wycenimy życie ludzkie?
Tylko to jak inaczej? Dobrze, To mam pytanie, to jak to inaczej zrobić?
Nie. My